Ty, a powiedz mi w ogóle, czym ty uczysz? Bo ja przez ostatnie lata to się DLS-em uczyłam. To jest DLS to jest, słuchaj, najlepsza technika, w ogóle nie ma lepszej, no nie będę Ci tłumaczyć, nie? No uważam w ogóle, że wszyscy powinni się uczyć DLS-em, bo jakby, wiesz, proste ćwiczenia, fajne efekty, super sprawa, gwiazdy, wiesz, ale jak gwiazd wszyscy się uczą DLS-em. I ja się pytam, a czym ty właściwie uczysz? Słuchaj, ustalmy sobie jedno. Ustalmy sobie jedno. Ty masz śpiewać tak jak ja. Masz śpiewać tak jak ja. Żartowałam. Nie ma jednej cudownej techniki, ani nawet jednego genialnego ćwiczenia. Nie, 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 nie ma. Tak szczerze, żadna z metod wokalnych, które poznałam, nie była wystarczająco idealna, żeby trafić do każdego. Jeśli coś nie działa, odrzuć to. Tylko arogancki nauczyciel powie ci, że zna odpowiedź na wszystkie pytania. W moim studio żongluję programami wokalnymi. W związku z tym możesz wybrać coś idealnego dla siebie.